Chcesz mieć piękny trawnik, ale nie chcesz poświęcać mu całego wolnego czasu i góry pieniędzy? Zostań do końca. Ten odcinek powstał dlatego, że wielu moich znajomych odwiedza mnie i podziwia mój trawnik, ale jednocześnie podkreśla, że nie wymagają aż tyle od swoich trawników i nie mają zamiaru poświęcać tak dużo czasu oraz pieniędzy. Dlatego w tym odcinku postaram się poruszyć tylko te kroki, które są najważniejsze do utrzymania ładnego trawnika. W pielęgnacji trawnika są rzeczy, których absolutnie nie możemy pominąć. Na potrzeby tego materiału stworzyłem taką piramidę, która określa wartość tych wszystkich zabiegów, tych wszystkich elementów, na które składa się właśnie utrzymanie trawnika. I kompletnie fundamentalnym z mojej perspektywy zabiegiem jest zabieg koszenia i od niego sobie zaczniemy. Moim zdaniem częste koszenie to właśnie najważniejszy zabieg na trawniku. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że ktoś bardzo niemiły odciął Wam palec. Czy możecie z tym przeżyć? Raczej tak. Ale wyobraźcie sobie, że ten ktoś jest bardziej brutalny i odetnie Wam całą rękę. Wasze szanse przeżycia drastycznie maleją. Podobnie sytuacja wygląda z trawnikiem, ponieważ liście to jej zielone organy. I jeżeli utniemy tych liści za dużo, to trawa będzie po prostu z tego powodu cierpieć. Ogólna zasada jest taka, że ucinamy tylko 1/3 liścia. Czyli jeżeli chcemy trzymać nasz trawnik na 4 cm, to maksymalna wysokość przed zabiegiem koszenia to powinno być 6 cm. Wtedy ucinamy trawę o 2 cm, co stanowi 1/3 liścia i tym sposobem nie stresujemy aż tak bardzo tej trawy. Natomiast jeżeli chcemy utrzymywać trawnik na wysokości 2 cm, to maksymalną wysokością do uzyskania tej 1/3 wysokości liścia to są 3 cm, więc powoduje to, że musimy kosić praktycznie trawnik dwa razy częściej. Zatem wysokość koszenia to również czynnik determinujący w pewnym stopniu oczywiście wysokość koszenia. Natomiast im częściej kosimy tą trawę, tym lepiej. Osobiście uważam, że najlepszym sposobem jest po prostu zostawianie ściętej trawy dla trawnika. Częste koszenie będzie powodować, że praktycznie tej trawy nie będziemy widzieć, bo zniknie ona w gęstej trawie. A drugą zaletą tego jest to, że drobno zmielone ścinki trawy szybciej będą się rozkładały i nie będą generowały filcu. Jeśli nie lubicie lub nie macie czasu na koszenie trawnika, polecam zakup robota koszącego, który zrobi to za Was. Numer 2 to nawożenie. Jest to bardzo istotny zabieg, ponieważ trawa, żeby rosnąć w zdrowiu i z dużym wigorem, potrzebuje po prostu jedzenia.
Odpowiednie nawożenie powinno zawsze zależeć od tego, co mamy w glebie, czyli najlepiej byłoby to potwierdzić sobie właśnie badaniami gleby. Natomiast jeżeli już chcemy to robić na ślepo, to raczej unikałbym nawozów takich jak saletra, mocznik czy polifoska, ponieważ mają one duże zawartości pierwiastków oraz te pierwiastki są bardzo szybko uwalniające, przez co w bardzo łatwy sposób możemy po prostu ten nasz trawnik spalić. Dobrym rozwiązaniem mogą być tu nawozy organiczne czy też nawozy otoczkowane o zwolnionym uwalnianiu tych pierwiastków. Ok, ale ktoś może tu powiedzieć, że takie nawozy są drogie i nie chce wydawać tyle kasy na nie. Dlatego polecam obserwować mój kanał, bo już niedługo na moim kanale pojawią się dwa ciekawe budżetowe nawozy o właśnie takim wolnym uwalnianiu składników pokarmowych. Im wolniej będą uwalniane te składniki pokarmowe, tym głębiej i swobodniej będzie sięgał system korzeniowy po te składniki pokarmowe. Zatem to będzie wpływać na odporność trawnika na suszę, czyli stosując nawozy wolno działające w pewnym stopniu ułatwiamy sobie życie, ponieważ możemy stosować je po prostu rzadziej, a dwa, że stymulujemy trawę do szukania tych składników pokarmowych w glebie, czyli do rozwoju systemu korzeniowego. Numer 3. Zabiegi mechaniczne. Pod tym punktem mam na myśli aerację, wertykulację oraz dosiew. Jeżeli chodzi o aerację, to jest to właściwie jedyny zabieg, którym możemy ingerować, uprawiać glebę, na której rośnie trawnik, więc zawsze jest polecany. Jeżeli chodzi o małe powierzchnie, świetnie sprawdzają się zwykłe widły, natomiast na większych polecam po prostu wypożyczyć sobie profesjonalny aerator. Jeżeli chodzi o wertykulację, to powinniśmy ją przede wszystkim wykonywać w dobrym dla trawnika czasie, czyli nie za szybko ani nie za późno w ciągu roku, bo ten zabieg jest trochę inwazyjny dla trawnika. Jeżeli już naprawdę nam się nie chce robić tych zabiegów, to uważam, że jednokrotne wertykulowanie trawnika to jest dobry pomysł na utrzymanie tego trawnika bez dużej ilości filcu. Jeśli tego filcu mamy bardzo dużo, to powinniśmy robić tą wertykulację minimum 2 razy w roku. Jeżeli chodzi o dosiew, to po wertykulacji mamy właśnie świetną okazję na dosianie nowych nasion. Nowe nasiona, nowe rośliny zawsze wprowadzają do trawnika więcej wigoru, więcej elastyczności, dlatego warto wykonywać ten zabieg minimum raz w roku. Pamiętajcie, że to tylko 3 podstawowe kroki. Bardzo ważnym krokiem jest także podlewanie trawnika. Ale jeżeli nie macie tego systemu podlewania lub po prostu nie chcecie podlewać tego trawnika i akceptujecie to, że latem on lekko wyschnie, to wykonując te trzy fundamentalne kroki w dużym stopniu ograniczycie potrzebę sztucznego nawadniania waszego trawnika. Jeśli bardziej chcecie zagłębić się w tematy związane z pielęgnacją trawnika, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania i komentowania pod filmem. W tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w następnym. Wszystkiego zielonego.